Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na Track Dayu, który jest zorganizowany przez Super Car Club Poland. Już e, był odcinek, który był poświęcony pewnemu Gran Turismo trackowi, że tak powiem i tak nazwę, ale to możecie oglądać w tym właśnie filmie. Dzisiaj jesteśmy w Ułężu, na lotnisku, który jest naprawdę motoryzacyjną taką mekką. Pierwsi, e, pierwsze kroki e, też stawiałem tutaj swoim, swoimi samochodami e, wyścigowymi i rajdowymi. Dzisiaj Super Car Club Poland zorganizował właśnie dla uczestników, dla klubowiczów, dla wszystkich tych, którzy chcą pojeździć pod okiem instruktorów e, samochodami, które są przygotowane między innymi przez Super Car Club Poland. Na atrakcje, jakie dzisiaj a, możecie liczyć, myślę, że e, się nie zawiedziecie. Dzisiaj jest Krzysztof Hołowczyc, który wozi swoim legendarnym Subaru Imprezą G T. E, też tak samo są samochody klubowe, czyli Mazdy M X, którymi można się przejechać. Też są samochody driftowe, które, które em, też możecie wynająć i pojeździć pod okiem instruktora. Też jedną z taką fajną, fajną atrakcją jest tak zwany skid car, gdzie jest to, em, gdzie jest em, na płycie poślizgowej samochód na takich czterech dużych trolejach em, i my możemy sobie pojeździć i poupalać i poćwiczyć różne poślizgi. Więc jakby słuchajcie, zapraszam Was dzisiaj na bardzo fantastyczny dzień z udziałem między innymi moim, Martyny i Super Car Club Poland. Zapraszam. Za mną znajduje się Akademia Bezpiecznej Jazdy, czyli płyty poślizgowe, które są zlane wodą. Tu możemy stawiać pierwsze, że tak powiem, rajdowo-wyścigowe kroki właśnie pod okiem instruktora. Słuchajcie, to jest bardzo dobre ćwiczenie. Ćwiczenie slalomu, ćwiczenie hamowania, ćwiczenie odruchów na śliskiej nawierzchni, bez konsekwencji oczywiście zniszczenia opon, czy też jakby uszkodzenia samego auta. Wyobraźcie sobie, że właśnie takie ćwiczenia powodują szybki odruch, szybką kontrę. Zobaczcie, jak to wygląda w rzeczywistości na śliskiej nawierzchni.
Kolejna atrakcja, na której się znajdujemy, to jest e, skid car. To jest samochód, który jest wyposażony w specjalistyczne troleje, czyli dwa z przodu i dwa z tyłu, dodatkowe takie jakby boczne kółeczka, które czasami możecie sobie, nie wiem, nie wiem, wyobraźcie sobie, że dokładacie dwa kółeczka do rowerku, na którym jeździ wasze dziecko, czy też sami kiedyś jeździliście i te kółeczka są regulowane. Operator siedzi w środku i na przykład z chwilą, kiedy jedziesz na wprost lub chcesz pokonać jakiś zakręt, czy też się zawrócić, operator podnosi oś o, lub ewentualnie ją obniża, a co daje jakby taką imitację poślizgu lub ewentualnie takiej śliskiej nawierzchni. Wtedy ty musisz jako operator, kursant, przepraszam, spróbować ten samochód wyprowadzić z poślizgu. Więc to bardzo fajne ćwiczenie, bardzo fajne, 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 fajnie uczy odruchów bez jakby konieczności używania samochodu w szybki sposób, żeby wygenerować właśnie taki jakby poślizg, czy też ruch, który, który musisz oczywiście skontrolować. Nie wiem, czy słyszycie, ale w oddali słychać dźwięk Subaru Impreza, którym właśnie jedzie, zbliża się do nas Krzysztof Hołowczyc. Na takiej właśnie imprezie zorganizowanej przez Super Car Club Poland można spotkać właśnie cesarza polskich rajdów, George'a Clooney'a polskich rajdów, który za oczywiście niewielką opłatą możecie przewieźć właśnie taką właśnie oto Subaryną. Słuchajcie, patrzcie! Aaaa! Tak! Jak pracuje ta sekwencja! Pu, pu, o, coś rewelacyjnego. Słuchajcie, chodźcie, zobaczycie. Pójdziemy do e, pod namiot, gdzie właśnie można tam e, więcej zobaczyć i parę zadać pytań dla samego Hołowczyca. Chodźcie.
Też między innymi jedną z atrakcji to jest to, że możesz przyjechać własnym samochodem, tak jak Łukasz Kabaciński przyjechał własnym samochodem i też po to, żeby troszeczkę potrenować. W międzyczasie wozi ludzi, którzy chcą oczywiście skosztować tej rajdowej emocji, bo, bo naprawdę tutaj dzisiaj emocji, paliwa, zapachu palonego oleju, opon i klocków i, i, i spalonego sprzęgła jest co niemiara. To, co jest naprawdę bardzo fajne i, i, i myślę emocjonujące dla klubowiczów, to ich własny puchar Mazdy. Tam wyobraźcie sobie, stoją Mazdy, które są e, przygotowane, jednakowa opona, jednakowy, e, jednakowa moc, jednakowy hamulec, wszystko jest takie same. No i oczywiście waga. Samochody są upalane praktycznie non-stop i nie mają, że tak powiem, poza op- oczywiście oponami śladów zużycia. Słuchajcie, naprawdę Mazda na tego typu imprezy jest naprawdę fantastycznym samochodem. Tylnonapędowe, naprawdę dobrze prowadzące się auto. Słuchajcie, ja idę troszeczkę odpocząć, a Was zapraszam na krótką przerwę i pokażę Wam, co tu się tak naprawdę jeszcze dzieje. Ja będę się z Wami żegnał. Chciałbym z tego miejsca bardzo mocno podziękować dla Super Car Club Poland za, za taką fantastyczną imprezę, że zostaliśmy zaproszeni, że mogliśmy właśnie korzystać na torze, właśnie na torze e, samochodów, które naprawdę kochamy. E, jeżeli faktycznie chcecie takich emocji doznać, więc wystarczy się zapisać, daję Wam link na dole, e, więc e, na hasło Felix zostaniecie zdecydowanie finansowo lepiej potraktowani. Więc z tego miejsca chciałbym jeszcze raz podziękować wszystkim uczestnikom i wszystkim klubowiczom, którzy brali dzisiaj udział. No i oczywiście dzisiaj obcowanie właśnie z między innymi z Krzysztofem Hołowczycem dodało mi mega, mega skrzydeł i naładowałem swoje baterie. Naprawdę fantastyczny Człowiek, którego bardzo mocno podziwiam. Z tego miejsca chciałbym jeszcze raz Wam podziękować za to, że jesteście ze mną i jak chcecie zostać na dłużej, subskrypcja i liker mile widziany. A tymczasem żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Strzała, cześć!
Pierwszy?
Pierwszy.
Synu, gratulacje.
Dziękuję, dziękuję.
Uważaj, COVID, kurna, nie przytulaj się za mocno.
A nie. Nie spodziewałem się, taka, aż mi sam Krzysztof wręczył, wręczył.
Druga kategoria samochodu, również tylnonapędowe.
Nie, masakra.